Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Sportowe pożegnania.
Są takie chwile w sporcie, kiedy trzeba powiedzieć stop, bo choć serce by chciało, to pozostałe części organizmu już za bardzo nie nadążają. Wielu znakomitych sportowców odwleka ten moment, no ale przychodzą takie chwile, kiedy, kiedy trzeba powiedzieć dość. Nie jestem już w stanie rywalizować z młodszymi. Często, na szczęście często jest tak, że sportowcy odchodzą w pełni swojej formy, wtedy kiedy są uznawani, kiedy zdobywają medale, kiedy teoretycznie mogliby jeszcze przez jakiś czas na sportowych arenach występować. Tak będzie w przypadku dwóch naszych bohaterek, które dzisiaj za chwilę tutaj pojawią się na scenie.
Ale zanim może zaproszę na scenę tych, którzy wręczą wyróżnienia dla dwóch sportowców, możemy powiedzieć dwóch pań.
Zapraszamy do nas pana Krzysztofa Komorskiego, wiceprezydenta Lublina.
I pana Wiesława Pawłata, Gazeta Wyborcza Lublin.
To są, proszę Państwa, takie nagrody pod pan patronatem mediów lubelskich. Jest pan redaktor Pawłat. No i proszę Państwa, popatrzmy teraz na, na tą pierwszą, na sylwetkę pierwszego sportowca, który w dwa tysiące piętnastym roku zakończył karierę sportową.
Proszę Państwa, Karolina Michalczuk była mistrzyni świata w boksie.
Ja dołożę tylko do tego. Była mistrzynią świata w boksie, pojechała na Igrzyska Olimpijskie do Londynu z różnych względów. Tam się nie udało, ale Karolina zawsze była synonimem takiego niesamowitego charakteru, wielkiej pasji, ogromnej ambicji, determinacji. To w swoim życiu potwierdzała tym sportowym. Ale ona ze sportem nie zerwała, bo ona w dalszym ciągu w Paco Lublin szkoli młodzież i mam nadzieję, że też z tej młodzieży wyrośnie nam w przyszłości mistrz. Karolina, mikrofon należy do Ciebie.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję też za to wyróżnienie. Przede wszystkim, gdyby nie kibice, tutaj miasto Lublin, Lublin, Urząd Marszałkowski, klub Mój Paco, to nie byłoby mnie na pewno tutaj też w tym miejscu, nie byłoby tego pożegnania, nie miałabym tyle tych laurów, nie zdobyłabym tego wszystkiego, co zdobyłam. A przede wszystkim, gdyby nie mój trener Władysław Maciejewski, to nie byłoby mnie tutaj w tym miejscu nigdy w życiu i nie osiągnęłabym tego, co osiągnęłam. Tak jak mówią, nie ma złych zawodników, tylko są źli trenerzy. Także dziękuję trenerze i pozdrawiam.
Karolina Michalczuk, brawo!
Bardzo dziękujemy. Karolina, pozostań z nami. A Państwu proponuję, żebyśmy zobaczyli sylwetkę kolejnej zawodniczki, która w ubiegłym roku powiedziała stop.
Dorota Małek, wielokrotna mistrzyni Polski w piłce ręcznej. Pani Dorota jest już z nami na scenie.
Była kapitanem drużyny lubelskich piłkarek ręcznych i myślę, że akurat te dwie zawodniczki, które dzisiaj tutaj stoją obok siebie, bardzo do siebie pasują pod względem charakteru, bo tak jak Karolina, tak Dorota była również przykładem takiego ogromnego charakteru, wielkiej determinacji zawodniczka, która nigdy się nie poddawała.
Pani Doroto, bardzo prosimy.
Dobry wieczór Państwu. Ja chciałam tylko powiedzieć jedną rzecz. <clears throat> To był dla mnie ogromny zaszczyt, że stanowiłam część, e, według mnie może opinia subiektywna, ale nie tylko najlepszej drużyny Lubelszczyzny, ale przede wszystkim najlepszej drużyny w Polsce. I dziękuję z tego miejsca dziewczynom, trenerom, e, którzy ze mną współpracowali, trenerowi Jankowskiemu, Sabinie Włodek, Monice Marzec, trenerowi Szymczukowi. Oni mnie wychowali i mojej rodzinie, która stanowiła dla mnie wsparcie. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy, Dorota. Ja chciałbym tylko dodać, że Dorota Małek w ostatnim roku swojej sportowej kariery, grając na bardzo wysokim poziomie, łączyła treningi, wyjazdy na mecze i zgrupowania z normalną pracą zawodową. Może dlatego trochę łatwiej byłoby przejść z tego, z tego życia aktywnego sportowca do trochę, trochę innego życia, ale godne podkreślenia jest właśnie to, że Dorota Jest przykładem sportowca, który potrafi łączyć w pewnym momencie pracę zawodową z treningami, co jak Państwo wiecie, praktyką w polskim sporcie nie jest. Bardzo Wam dziękujemy, drogie panie.
Dziękujemy za emocje w imieniu kibiców. Dziękujemy.
Wielkie ukłony dla Was. Dziękujemy również panom bardzo serdecznie.
Proszę Państwa, są takie chwile, kiedy trzeba się z tym sportem pożegnać.